Czy w Twoim zdaniu państwa, które nie wchodzą teraz w bitcoina, będą w przyszłości żałować? Myślę, że jeżeli chodzi o samego bitcoina, no inaczej, jeżeli Stany Zjednoczone zaczną skupować bitcoina, a jakieś inne państwa nie wejdą, zwłaszcza jeżeli zrealizuje się ten mało prawdopodobny scenariusz, że Stany Zjednoczone zaczną sprzedawać złoto, zwłaszcza jego większe ilości, no to państwa będą żałować. Dlaczego? Ponieważ pewnie słyszeliście, senator Lummis proponuje, aby sprzedać część złota, aby kupić bitcoina. Dużo bitcoinów, co po pierwsze popchnęłoby cenę bitcoina do góry, a po drugie zepchnęłoby cenę złota w dół. Więc automatycznie wszystkie inne państwa, rezerwy wszystkich innych państw po prostu zaczęłyby topnieć. Co oczywiście odbiłoby się gigantyczną czkawką, więc jeżeli ten czynnik zostanie spełniony, czyli Stany Zjednoczone rozpoczną zakupy, zwłaszcza zakupy poprzez sprzedaż złota, te państwa będą żałować i to bardzo, bardzo mocno, ponieważ ich zabezpieczenie zacznie bardzo mocno tracić. Kolejna rzecz, ostatnio taka ciekawostka, raczej to jeszcze nie jest nic, co zagraża złotu. Chodzi o wynalezienie sposobu na to, aby z ołowiu zrobić złoto. I faktycznie to naukowcom się udało. Póki co jednak na bardzo nieznaczącej ilości, to jednak stało się to faktem. Udało się na chwilę zamienić ołów w złoto. Kto wie, czy za kilka lat alchemicy nie sprawią, że faktycznie złoto będzie produkowane na masową skalę i wtedy straci na wartości. Oczywiście inne rzeczy jak wydobywanie złota z asteroidy zostawmy dla teoretyków spiskowych i nie tyle, że nie jest to prawdopodobne, faktycznie latają nad nami takie kamyki, które to złoto posiadają, to jednak myślę, że jest to na tyle odległe, że dla nas na obecną chwilę nieistotne. Natomiast wracając do sedna pytania, moim zdaniem najbardziej stracą państwa, które może nie tyle co nie zaakceptują bitcoina jako aktywo rezerwowe. Finalnie myślę, że jest spora szansa, jeżeli Stany zaczną, że cały świat zacznie to robić. Natomiast najbardziej tracą, właściwie już tracą, dlatego ten wyścig w ogóle trwa, dlatego dzieje się, co się dzieje z krypto w tym momencie. Państwa najbardziej stracą te, które w ogóle blokują blockchain, technologię blockchain, a wciąż sporo takich państw jest, gdzie regulacje są niejasne. Bitcoin jest 15 lat, a wciąż jeszcze się rozmawia o tym, czym to w ogóle jest. Dopiero w wielu państwach zaczyna się patykiem tego bitcoina dotykać, tak samo jak samą technologię blockchain. Pomimo tego, że największe korporacje na świecie zaczynają albo tworzyć coś swojego w tej niszy, albo zaczynają implementować to, co już zostało wymyślone. Więc to moim zdaniem odbije się największą czkawką dla państw. Moim zdaniem Bliski Wschód bardzo skorzysta na tym, jak bardzo otworzyli się na kryptowaluty, chociażby Dubaj, to w jaki sposób przyjmuje firmy kryptowalutowe, to jak dużo firm tam po prostu jedzie ze swoimi produktami i usługami sprawi, że No, Bliski Wschód będzie w przyszłości miał dużo większe znaczenie niż dziś. A ci, to już nie jest moja opinia, tylko to jest fakt historyczny, a ci, którzy odrzucają nowe technologie, które upraszczają życie, sprawiają, że robi się wszystko lepiej, szybciej i taniej, ci skończą dokładnie tak samo jak kowale, którym się nie podobało, że wchodzą samochody. Skończą tak samo ci, jak fani aparatów z kliszą, fani Kodaka, którzy nie akceptowali faktu, że wchodzi era aparatów cyfrowych i tak dalej, i tak dalej. Skończą tak samo jak ci, którzy stawiali na gazety i uważali, że telewizja jest tylko na chwilę. Skończą tak samo jak ci, którzy uważali, że internet jest to tylko i wyłącznie chwilowa moda. No niestety tak wygląda historia. No i kryptowaluty oraz sztuczna inteligencja jest częścią tej historii, a raczej kontynuacją tej historii i tutaj nie zobaczymy niczego, czego nie widzieliśmy w przeszłości. Skorzystanie z technologii, która ułatwia życie, przyspiesza pewne procesy, jest bardziej transparentna i bezpieczna, sprawia, że biznes może funkcjonować lepiej. I to jest logiczne, jeżeli ty tego nie zaimplementujesz, a twój konkurent tak, po prostu ty na tym stracisz. Postanowiłeś trzymać 2/3 posiadanych bitcoinów do następnego cyklu. Czy nie będziesz się źle czuł, jeśli w bessie cena spadnie na przykład do 50 tysięcy dolarów, choć aktualnie mógłbyś sprzedać bitcoiny po 100 tysięcy i odkupić je taniej? No to jest dylemat w każdym jednym momencie każdego jednego inwestora. Ja skupując bitcoiny po raz pierwszy po nieco poniżej 3000 dolarów, moja średnia cena zakupu wciąż jest bardzo atrakcyjna. I po pierwsze, nawet jeżeli spadniemy do 50 tysięcy dolarów, ja wciąż będę na całkiem znaczącym plusie. To sprawa numer uno. Idąc dalej, ja nie czekam do kolejnego cyklu. U mnie już jest to portfolio raczej emerytalne na przyszłość, na moje przyszłe wydatki. Jeżeli postawię sobie jakieś kolejne cele, Bitcoin będzie te cele realizował. I już. Natomiast czy nie będziesz się źle czuł? No zawsze się włącza jednak takie uczucie, kiedy twoje portfolio spada, które jest negatywne. Jednak mam ten komfort, że udało mi się spełnić moje główne cele. Dlatego obserwując już kilkukrotnie duże spadki na moim portfelu, a zwłaszcza przeżywając krach w roku 2020 w marcu, każdy, kto tu to ogląda, był wtedy na rynku, no to duża piona, jeżeli przetrwałeś, nie sprzedałeś i mało tego kupiłeś. Mi się akurat udało to zrobić i wiedz, że nie było to komfortowe, aby wtedy kupować, ponieważ był to moment, nie wiem, czy jesteś sobie w stanie to wyobrazić. Wejdź na swoje portfolio, odpal swój portfel, zobacz, ile tam masz i wyobraź sobie, że dosłownie co minutę portfolio leci o 5% w dół i tak nagle w ciągu dosłownie kilku godzin tracisz 60% wartości tego portfela. Jeżeli to przetrwałeś oraz dziesiątki innych wydarzeń, które topiły twój portfel, stajesz się po prostu dużo bardziej odporny, a jeżeli rozumiesz, jak działa system finansowy, ta wiedza też po prostu pozwala spać spokojniej, więc jeżeli mogę coś zasugerować, no na pewno ustalić swoje cele, to wiadomo, natomiast z drugiej strony no dalej uczyć się systemu finansowego, ponieważ czym więcej wiesz, tym mniej emocji potrzebujesz angażować w inwestowanie. I Możemy też odwrócić Twoje pytanie. No a co jeżeli ja teraz bym sprzedał po 100 tysięcy, a cena odjedzie na 200? No właśnie, co wtedy? Kupuję drożej, tak? No i nie ma nic za darmo. Nie ma darmowych obiadów w inwestycjach. Decydujesz się na jakiś scenariusz i bierzesz na klatę, bierzesz na barki wszystkie ryzyka, które się z tym wiążą. Ja biorę ryzyko takie, że będę musiał patrzeć, kiedy moje portfolio topnieje, jeżeli hossa nie będzie kontynuowana. Z drugiej strony nie chcę brać, to jestem ja. Ja nie chcę brać na swoje barki ryzyka obserwowania, jak cena bitcoina odjeżdża, a ja go nie mam. To jest ryzyko. Natomiast jak jeszcze się przed tym zabezpieczyłem, ano chociażby tak, że buduję cały czas, każdego jednego dnia, każdego jednego tygodnia, miesiąca buduję pozycję we fiatach i w stablecoinach i będę chciał kupować więcej bitcoina. Mam swoje wskaźniki on-chain, jak chociażby SOPR, MVRV, NUPL, jak chociażby średnia cena zakupu inwestorów, w zależności jak długo te bitcoiny trzymają. Są to rzeczy, gdzie jeżeli pewne rzeczy na wykresie zobaczę, ja wtedy kupuję. Jest to moja definicja niedoszacowania. Ja chcę kupować niedoszacowanego bitcoina. W tym momencie go nie kupuję. Dokupiłem nieco więcej przy 70 dokładnie 6 tysiącach dolarów, o czym pisałem Wam na Telegramie i już. I po prostu będę tak działał dalej. Jest to mój cel. Natomiast myślę, zakończyć to odpowiedź na to pytanie chciałbym w ten sposób, abyś zawsze zastanowił się nad różnymi scenariuszami, jakie są możliwe, tworząc tego typu pytania, oraz z drugiej strony zadaj sobie drugie ultra istotne pytanie, jakie są ryzyka dla każdego z tych scenariuszy. No i tutaj trzeba się niestety wczuć. Jeżeli nie doświadczałeś wcześniej tego, że sprzedajesz i cena ci ucieka, ja tego doświadczyłem, jest to mega niekomfortowe, dużo bardziej niekomfortowe niż obserwowanie, jak twoje portfolio topnieje, zwłaszcza kiedy masz stablecoiny, żeby kupić więcej. Po prostu, w moim przypadku tak to działa. Ja w ten sposób jestem przygotowany na właśnie te scenariusze. Jeśli ktoś handluje tylko na spot, to co myślisz o posługiwaniu się Revolut X do tego? Z plusów to stosunkowo niskie prowizje, prostota transferów między Revolut a Revolut X, no i Revolut to stosunkowo uznana marka. Z minusów to brak konwersji krypto na stable i inne krypto, co za tym idzie, trzeba sprzedawać na fiat i dopiero kupować, więc generuje to późniejsze zamieszanie podatkowe. Można jeszcze wspomnieć, że to stosunkowa nowość, więc usługa będzie rosła. No na pewno właściwie wiele firm dzisiaj walczy o klienta, więc na całe szczęście te usługi będą rosły. Ja jednak wciąż Revoluta nie używam i powiem zaraz dlaczego. Co do zamieszania podatkowego, oczywiście jeżeli handlujemy do fiat, no to wtedy po prostu musimy mieć więcej dokumentów, jednak to jest kwestia godziny. Jeżeli faktycznie tutaj byś oszczędzał duże pieniądze, miałoby to sens, aby tą godzinkę więcej poświęcić rocznie na to, aby to rozliczyć. Jednak szybciutko sprawdźmy sobie pewne różnice, powiedzmy między kupnem kryptowalut na Binance A powiedzmy, przecież na Binance też mamy aplikację, czy nawet na innej giełdzie, jednak weźmy Binance, mamy tam obsługę złotówek, dość prosto możemy, czy też euro, możemy tam bardzo prosto te środki wpłacać, wypłacać i tak dalej. Więc jak to się prezentuje? Na początek musimy wziąć pod uwagę opłatę za samo konto, ponieważ w zależności od tego, jakie konto na Revolucie mamy, od tego też zależą opłaty. Jednak załóżmy, że weźmiemy pod uwagę opłaty najniższe, to faktycznie mogłoby się wydawać, że na Revolucie są one niskie. Faktycznie są, ponieważ 0 fee za zlecenia maker i 0,09, czyli 0,09% za zlecenia taker. Więc w tym przypadku wygląda to całkiem fajnie. Natomiast pierwsza rzecz, która od razu zawsze u mnie się zapala, co powinno być do sprawdzenia, jest to różnica kursowa pomiędzy giełdą a Revolutem, ponieważ tutaj też są tak zwane, ja to nazywam, ukryte opłaty. I tak, jeżeli spojrzymy sobie na Revoluta i spojrzymy na cenę bitcoina w złotówkach, mamy no nieco ponad 396 tysięcy złotych za jednego BTC. Jeżeli wejdziemy sobie na Binance, para do złotówki, mamy no około 2000 złotych taniej, więc szybka matematyka, około 0,5% różnicy w cenie, więc to jest już prowizja, którą płacimy realnie, 0,5%, więc 0,5% plus ewentualnie, jeżeli kupujesz, sprzedajesz z ręki, 0,1, 0,6%. Do tego dochodzą opłaty za wpłaty oraz wypłaty, które są stałe, plus jeszcze do tego mamy na Revolucie opłaty sieciowe, ale to jednak jest normalne, to jest wszędzie, natomiast Revolut narzuca jeszcze dodatkowe opłaty, które są stałe. Jest to kilka złotych, kilka funtów, kilka euro, w zależności oczywiście gdzie kupujemy, więc no zbiera po prostu nam się. Więc patrząc na to, że możemy kupić daną kryptowalutę wciąż taniej gdzieś indziej i nie musimy wcale, jak w przypadku walki z Biedronki z Lidlem, gdzie musisz wsiąść w auto i pojechać parę kilometrów, aby wejść do innego sklepu, aby kupić taniej jabłka. Tutaj masz dwie aplikacje w telefonie obok siebie. Klikasz drugą, wchodzisz właściwie ten sam czas pracy i masz zaoszczędzone, a w perspektywie czasu moim zdaniem robi to gigantyczną różnicę. Więc na obecną chwilę wciąż wygląda na to, że lepiej się opłaca kupować rzeczy na giełdach, tych największych. Z drugiej jednak strony pytanie, czy jesteś gotów zapłacić za wygodę. Być może chcesz robić wszystko absolutnie na Revolucie i wtedy też jest to jak najbardziej ok. Tylko zawsze sobie sprawdź i porównaj, żeby po prostu mieć kontekst. Te liczby się zmieniają, więc to, co teraz powiedziałem, może być nieważne już właściwie jutro. Więc sprawdź przede wszystkim różnicę kursową. Sprawdź opłaty za handel na giełdzie oraz za handel na Revolucie. Sprawdź także opłaty za wpłaty i wypłaty walut fiat oraz wpłaty i wypłaty kryptowalut. I to wszystko na siebie oczywiście nakładamy, plus jeszcze oczywiście opłata za plan, jaki masz w Revolucie. Więc jest kilka rzeczy, które się na siebie nakładają. Póki co Ta usługa, tak jak napisałeś, ona się właściwie już zmienia, ona już jest lepsza, ale póki co jeszcze nie jest to oferta lepsza od ofert giełdowych. Jednak jeżeli będzie w przyszłości, to czemu nie? Jeżeli szukasz wsparcia w Twoich pierwszych tygodniach na rynku kryptowalut, koniecznie zacznij od tego materiału, gdzie dzielę się z Tobą dokładnie tym, jakbym zaczął na rynku krypto, gdybym miał zaczynać dzisiaj od zera, krok po kroku. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!